Ukraina dokonała czegoś niesamowitego ze swoimi pociskami własnej produkcji. Nie mówimy o uderzeniu, chociaż przeprowadziła ich wiele. Nie. Ukraina podjęła działania kluczowe dla jej długoterminowej przyszłości, podczas gdy Władimir Putin kontynuuje inwazję. Znacznie zwiększyła produkcję. Ukraina teraz produkuje więcej swoich własnych pocisków niż kiedykolwiek w swojej historii, a produkcja tylko będzie rosła. Pozostawiając Putina i jego siły drżące w butach na myśl o stawieniu czoła ożywionej Ukrainie, gdy wojna przenosi się głębiej, do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Herman Smetanin, ukraiński minister do spraw strategicznych przemysłów, przemawiał na briefingu z okazji Dnia Kowala na Ukrainie. Smetanin poinformował, że w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku produkcja pocisków manewrujących w kraju wzrosła ośmiokrotnie w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zauważył również, że kraj przebył długą drogę od pierwszego roku wojny, kiedy był w stanie wyprodukować tylko garstkę swoich pocisków manewrujących Neptun. Wyprodukowano nowe modele, znacznie zwiększając zdolność produkcyjną. Według Smetanina dzięki wprowadzeniu wielu nowych modeli w zeszłym roku produkcja wzrosła ośmiokrotnie w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku. To nie tylko ośmiokrotny wzrost produkcji pocisków. Ukraina zwiększała produkcję broni na całej linii. W dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku podwoiła produkcję dronów dalekiego zasięgu, dając krajowi więcej możliwości do coraz intensywniejszych ataków na serce Rosji. Dwadzieścia dwakrotnie w porównaniu z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rokiem, podkreślając, jak ważne dla obronnych wysiłków Ukrainy były pojazdy bezzałogowe. Minister stwierdza, że w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku trzysta dwadzieścia cztery nowe typy broni, z czego tylko kilka to pociski. Wszystko to sumuje się do oszałamiającej sumy dziewięć miliardów dolarów na produkcję broni przez cały rok. Ale to dopiero początek. Do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku ukraiński przemysł obronny będzie prawie pięć razy większy niż obecnie. Minister podczas briefingu przewidział wzrost w tym roku. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku będziemy mogli produkować sprzęt wojskowy o wartości trzydzieści pięć miliardów w kraju. To wielki sukces Ukrainy. Im więcej broni Ukraina wytworzy samodzielnie, tym mniej będzie zależna od pomocy zachodnich sojuszników. Wsparcie było niepewne w ostatnich miesiącach, szczególnie ze strony Stany Zjednoczone Ameryki, więc wiadomość o zwiększonej produkcji jest bardzo wyczekiwana. Dopiero na początku marca prezydent Stany Zjednoczone Ameryki Donald Trump zdecydował się zawiesić całą pomoc wojskową dla Ukrainy. Po kłótni z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim w Białym Domu, Trump zniósł zawieszenie kilka tygodni później, gdy Zełenski rozpoczął rozmowy o zawieszeniu broni z Stany Zjednoczone Ameryki. Jednak było to brutalne przypomnienie, że Ukraina nie może wiecznie polegać na wsparciu sojuszników.
Zwiększenie produkcji własnego przemysłu obronnego to naturalna i mądra odpowiedź. Szef ukraińskiego wywiadu obronnego Kirill Budanow podkreślił również, jak daleko zaszła obronna branża jego kraju. Dzisiaj, trzynastego kwietnia, w Dzień Kowala, honorujemy tych, których niestrudzona praca jest odczuwalna na każdym kilometrze linii frontu, wykrzyknął. Ukraińscy zbrojmistrzowie to kuźnie zwycięstwa, specjaliści, których precyzyjne inżynierstwo tworzy siłę, która wyznacza zasady na polu bitwy. Ich innowacje pozwalają wywiadowi wojskowemu działać precyzyjnie, zdecydowanie i proaktywnie. Budanow stwierdził, że rodzime systemy Ukrainy ewoluowały do tego stopnia, że dorównują, a czasem przewyższają te dostarczane przez inne kraje. W kontekście potrzeb bojowych Ukrainy wskazał na rozwój ukraińskiego morskiego drona Magura pięć pięć jako przykład. Ten potężny dron został użyty przez Ukrainę do zniszczenia floty Morza Czarnego Rosji, redukując jej rozmiar o około jedną trzecią i zmuszając rosyjskie okręty do szukania schronienia. Flota, niegdyś uważana za nietykalną, dziś leży w ruinie dzięki ukraińskiemu sprytowi, zauważył Budanow. Dzisiaj ponad czterdzieści procent arsenału sił obronnych pochodzi z Ukrainy. W czasie, gdy granice Europy ponownie stały się liniami frontu, ukraińska broń służy jako tarcza dla całej społeczności europejskiej, powiedział Budanow w swoim zakończeniu. Doradca prezydenta Ukrainy, Oleksandr Kamyszin, także z entuzjazmem mówił o rozwijającym się ukraińskim przemyśle obronnym, nie myląc się w swej ocenie. Powtórzył dane Budanowa o czterdzieści procent, dodając, że chodzi nie tylko o wojnę, ale też o gospodarkę. Od ubiegłego roku produkcja obronna miała istotny udział w naszym produkt krajowy brutto, produkcie krajowym brutto. Jestem przekonany, że po zwycięstwie będziemy eksportować ukraińską broń na cały świat. Wrócimy do tego punktu później. Teraz skupmy się na produkcji rakiet na Ukrainie. Kluczowe pytanie, co dokładnie Ukraina buduje? To mieszanka starego i nowego, z R trzysta sześćdziesiąt Neptunem, jako klejnotem w koronie ukraińskiego rozwoju rakietowego. Zaprojektowany jako krótsza broń okrętowa, pocisk ten znalazł szerokie zastosowanie w kampanii na Morzu Czarnym na Ukrainie i ma duże możliwości. Może pokonać do stu osiemdziesięciu sześciu mil, co stanowi ogromne zagrożenie dla rosyjskich statków zbliżających się do brzegów Ukrainy. A na pokładzie ma trzystotrzydziestofuntową głowicę wybuchową, która może w sekundach przeciąć kadłub statku. Co ciekawe, pocisk jest przykładem technologii rosyjskiej, która odbija się czkawką. Według Politico Ukraina oparła projekt Neptuna na radzieckich pociskach przeciwokrętowych K H trzydzieści pięć. Ukraina ulepszył elektronikę, celowanie i zasięg pocisku w porównaniu do rosyjskiego odpowiednika, czyniąc go znacznie bardziej efektywnym. Jeśli byłby to jedyny pocisk Ukrainy, Putin nie miałby powodów do zmartwień.
Neptun zagraża rosyjskiej marynarce na Morzu Czarnym, ale Rosja mogłaby sobie z tym poradzić. Putin wciąż wysyła dziesiątki tysięcy żołnierzy na Ukrainę, atakując ją rakietami, dronami i bombami ślizgowymi z terytorium Rosji. Ataki trwają do dziś, choć są znacznie mniej skuteczne niż kiedyś, dzięki ukraińskiemu rozwojowi rakietowemu, długiemu Neptunowi. Ukraiński długi Neptun, znany też jako Neptun M D, bazujący na projekcie Neptun, posiada modyfikacje pozwalające atakować cele naziemne. Te modyfikacje obejmują nowy system nawigacji i system naprowadzania na podczerwień, który aktywuje się, gdy pocisk jest na ostatnim etapie zbliżania się do celu. Ukraina zaprojektowała pocisk, który może być wystrzeliwany z tych samych naziemnych wyrzutni, co jej regularne Neptuny, co umożliwia jego efektywne rozmieszczenie. Jednak to Zelenski podkreśla największą zaletę Long Neptune. W marcowym oświadczeniu chwalił nowy ukraiński pocisk precyzyjnego uderzenia. Zasięg wynosi tysiąc kilometrów, sześćset dwadzieścia jeden mil, czyli ponad dwa razy więcej niż Storm Shadow. Ukraina otrzymuje także od Wielkiej Brytanii, Francji i Stany Zjednoczone Ameryki system rakietowy dalekiego zasięgu ATACMS. Tak duży zasięg to przerażające widmo dla Putina. Dzięki Long Neptune i dużej liczbie dronów dalekiego zasięgu, Ukraina może teraz atakować głęboko na terytorium Rosji. To złe wiadomości dla lotnisk i rafinerii ropy Putina. Pierwszy wiele innych trybików machiny wojennej, które myślały, że są bezpieczne na zapleczu wojny ukraińskiej. Uważa się, że siedemset siedemdziesiąt jeden funtów, czyli około dwa razy więcej niż oryginalna głowica Neptuna. To tylko kropla w morzu złych wiadomości dla Putina. Pierwszy to nie koniec. Podczas gdy Neptun atakuje rosyjskie statki na Morzu Czarnym, Neptun niszczy jego logistyczne i wojskowe obiekty w Rosji. Ukraina pracuje nad nowymi, innowacyjnymi pociskami. Pociski takie jak Chrym dwa. Nie wiemy wiele o ukraińskim Chrym dwa. Jest to system balistycznych pocisków krótkiego zasięgu, rozwijany obecnie przez dwóch producentów broni. P A Pivdenmash i K B Pivden połączyły swoje siły, aby pracować nad tym, co uważa się za taktyczny system rakietowy, który dzieli cechy z wieloma systemami rakietowymi. To nie jest najdłuższy z pocisków, jest w stanie pokonać do stu siedemdziesięciu trzech mil. Jednak niesie on głowicę o wadze tysiąc sto funtów i jest na tyle precyzyjny, że Ukraina może go używać do atakowania rosyjskich pozycji na Ukrainie, a nawet niektórych obiektów Putina w Rosji. Uważa się, że zrobił to dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku roku, kiedy Ukraina zaatakowała bazę lotniczą w Nowofederiwce. Baza na anektowanym Krymie została wstrząśnięta dużymi eksplozjami, które wielu uważało za spowodowane wczesną wersją Harim dwa.
Rakieta będzie tylko silniejsza i precyzyjniejsza wraz z dalszym rozwojem. Uderzenie w Nowofederiwkę prowadzi do pytania, jak Ukraina wykorzystuje ogromną liczbę produkowanych przez siebie pocisków. Prosta odpowiedź brzmi, że te pociski stały się kluczowe dla strategii Ukrainy polegającej na niszczeniu kluczowych elementów logistycznych i wojskowych sieci Putina. Są to narzędzia używane do osłabienia wysiłku wojennego Rosji, co z kolei zmniejsza presję na walczące na pierwszej linii ukraińskie siły. Uderzenie w Nowofederiwkę to świetny przykład. Wyłączając z użytku bazę lotniczą na Krymie, Ukraina ograniczyła możliwość Rosji bombardowania jej zanektowanego półwyspu. Ograniczyła też możliwości zaopatrzenia floty Putina na Morzu Czarnym. Jedna mniej baza lotnicza to mniej możliwości zaopatrywania przez Rosję statków, którymi terroryzowała Morze Czarne. Ukraina wykorzystuje pociski, aby zneutralizować morskie zagrożenie ze strony Putina. Istnieje kilka przykładów takich działań. Jednym z tych przykładów jest użycie morskich dronów do wystrzeliwania pocisków. trzeciego stycznia ukraińskie siły specjalne przyznały się do historycznego ataku, który zniszczył parę rosyjskich śmigłowców. Samo w sobie nie byłoby to niezwykłe. Ukraina zniszczyła już ponad trzysta trzydzieści rosyjskich śmigłowców. Dodanie kolejnych do stosu to jednak dobre wieści. To raczej pokazuje nieudolność Putina w osiągnięciu dominacji w powietrzu podczas inwazji niż spryt Ukraińców. Tak by było, gdyby Ukraina nie zniszczyła tych helikopterów pociskami wystrzeliwanymi z dronów morskich rozmieszczonych na Morzu Czarnym. Ukraina zaatakowała, wystrzeliwując z morskich dronów Magura zaadaptowane pociski R siedemdziesiąt trzy. To ciekawy punkt. Podobnie jak w przypadku Neptuna, R siedemdziesiąt trzy pokazuje, jak Ukraina bierze rosyjski pocisk i przekształca go w coś potężniejszego. R siedemdziesiąt trzy był przerażający. Mógł poruszać się z prędkością do dwa przecinek pięć Macha i miał zasięg do dwudziestu czterech mil. Modyfikacje Ukrainy umożliwiły wystrzelenie pocisku z morskiego drona, co jest interesujące, ponieważ pocisk zaprojektowano do użytku z rosyjskimi myśliwcami. Takie jak Su trzydzieści i mig dwadzieścia dziewięć, Ukraina wykorzystała zdolności pocisku do szukania ciepła, co pozwoliło jej zniszczyć dwa rosyjskie śmigłowce Mi osiem i podpalić kolejny. Kiedy Ukraina nie niszczy rosyjskich śmigłowców, niszczy własne okręty wojenne swoimi pociskami. Czy dobrze zrozumiałeś? Ukraina niszczy swoje własne statki? Zgadza się, chociaż dotyczy to statków skradzionych przez Putina do użycia we flocie na Morzu Czarnym. W marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ukraina ogłosiła zniszczenie statku desantowego Konstantin Olszanski za pomocą rakiety Neptun. Atak, który nastąpił po uderzeniu na rosyjskie statki desantowe Reputia, pokazuje bezlitosność ukraińskich ataków. Statek miał być używany przez Ukrainę, ogłosił rzecznik ukraińskiej marynarki wojennej Dmytro Pletińczuk, informując o ataku. Zdecydowano więc o zniszczeniu tej jednostki naszym Neptunem.
Statek zbudowany przez Związek Radziecki został przekazany Marynarce Wojennej Ukrainy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku roku, po zakończeniu zimnej wojny i upadku Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Teraz to w większości wrak spoczywający na dnie morza. Oczywiście to nie tylko oryginalny Neptun robi imponujące zniszczenia w wojnie na Ukrainie. Długi Neptun ma pierwsze potwierdzone uderzenie z czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku. Zełenski potwierdził uderzenie, mówiąc: mamy namacalne wyniki. Długi Neptun przetestowano i z sukcesem wykorzystano bojowo. Prezydent Ukrainy nie podał szczegółów dotyczących uderzenia. Przypuszcza się, że pocisk trafił w rafinerię ropy naftowej w regionie Tuapse w Rosji. Rafineria znajdowała się dwieście siedemdziesiąt dziewięć mil w głąb Rosji. Ukraiński program rozwoju długodystansowych pocisków okazał się skuteczny, stawiając Putina przed trudnym wyzwaniem. Pociski Neptun niszczą statki na Morzu Czarnym, a długie Neptuny cele na jego terytorium. A także z ukraińskimi modyfikacjami i ulepszeniami innych pocisków z czasów Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Musiał też stawić czoła innym zagrożeniom, które powstały w Rosji, a następnie zostały udoskonalone przez Ukrainę. Zagrożenie ze strony ukraińskich pocisków niewątpliwie rośnie. Jak doszło do tego, że Ukraina znalazła się w takiej sytuacji? Przecież nie tak dawno media informowały o długo odkładanych ambicjach Ukrainy dotyczących produkcji pocisków, twierdząc, że jeszcze nie ruszyły z miejsca. W styczniu Kyiv Independent poinformował, że skomplikowana budowa tradycyjnych pocisków sugerowała datę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W odróżnieniu od produkcji dronów na Ukrainie, która może odbywać się w wielu zakładach, pociski muszą powstawać w konkretnych fabrykach. Tutaj leży problem Ukrainy. Wiele odpowiednich dla niej fabryk zostało rozebranych przez Rosję i Zachód po upadku Związku Radzieckiego. Ukraina odbudowała się w ostatnich latach, tworząc nowe obiekty umożliwiające innowacje i masową produkcję pocisków. Teraz jest gotowa. Przemysł zbrojeniowy przeszedł transformację. To powiedział Instytut Badań nad Pokojem w Sztokholmie, czyli Sztokholmski Międzynarodowy Instytut Badań nad Pokojem w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego, miesiąc po informacji o niepodległości Kijowa. Zauważył, że ukraińscy producenci broni znacznie zwiększają produkcję, podając jako przykład krajowy ukraiński przemysł obronny w formie spółki akcyjnej. Firma osiągnęła sześćdziesiąt dziewięć procent wzrost przychodów w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku R w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, generując dwa przecinek dwa miliarda. Takie wzrosty są możliwe tylko dzięki znacznym inwestycjom w operacje, co częściowo wyjaśnia obecną pozycję Ukrainy w produkcji rakiet i dronów. Wykorzystuje pieniądze od zachodnich partnerów, aby wzmocnić swój przemysł obronny. Wraz z rozwojem tego przemysłu firmy działające w jego ramach generują wyższe dochody, rozpoczyna się cykl inwestycji. To umożliwia Ukrainie produkcję własnej broni.
Stokholmski Międzynarodowy Instytut Badań nad Pokojem wskazuje, że po rozpadzie Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich Ukraina odziedziczyła około trzydzieści procent jego przemysłu zbrojeniowego, co przekładało się na siedemset obiektów i około milion pracowników. Jak zauważono, wiele z tego przemysłu było ograniczone w swojej skuteczności przez Zachód i Rosję. W dwa tysiące czternastym roku, roku, gdy Putin anektował Krym, Ukraina wydawała tylko sześćdziesiąt dwa miliony rocznie. Od tamtego czasu, gdy dokonano zakupu sprzętu wojskowego, zaszło wiele zmian. Utrata Krymu była dla Ukrainy sygnałem do działania, co skłoniło do ciężkich inwestycji w produkcję krajową, nawet zanim Putin rozpoczął swoją pełnoskalową inwazję. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku roku Ukraina wydawała już ponad trzynaście razy więcej niż w dwa tysiące czternastym roku, a jej budżet na zakupy wzrósł do osiemset trzydzieści sześć milionów dolarów. Od tego czasu Ukraina tylko zwiększyła wydatki na obronność. Ten cykl inwestycji spowodował ogromny rozwój ukraińskiego przemysłu zbrojeniowego. Według Militaniego, artykuł z lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w dwa tysiące dwudziestego drugiego roku roku wartość ukraińskiego przemysłu obronnego wynosiła miliard. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku. To wzrosło trzydzieści pięć razy, tworząc teraz przemysł wart trzydzieści pięć miliardów dolarów, a także zwiększając zdolności produkcyjne o siedemdziesiąt pięć procent. Podsumowując, ogromna produkcja rakiet i dronów na Ukrainie wynikła z konieczności. Ukraina musiała zwiększyć finansowanie podupadającego przemysłu obronnego w odpowiedzi na agresję Putina. Przemysł rozrósł się na tyle, że stał się prawdziwą siłą przeciwko grabieżczej Rosji. Stanie się silniejszy. Musi to zrobić. Jak podało Reuters w marcu, Europa już teraz ma problemy z dostarczaniem Ukrainie broni, której potrzebuje do walki z siłami Putina. Problem był poważniejszy w marcu niż obecnie, gdyż wiadomość nadeszła po zawieszeniu przez Trumpa pomocy wojskowej dla Ukrainy. Wznowienie tej pomocy częściowo złagodziło problem. Jednakże cała Europa zaczyna brakować broni do wysłania na Ukrainę. Liczne kraje Unia Europejska dyskutują o zwiększeniu wydatków na obronność do trzy i pół procent produkt krajowy brutto. Niektóre kraje już to zrobiły, a Komisja Europejska zaproponowała mechanizm pożyczkowy wart sto siedemdziesiąt miliardów dolarów, by pomóc im uzupełnić zapasy po wysłaniu dużej ilości broni na Ukrainę. Europa, jak zauważa Reuters, ma w obfitości gotówkę. Na przykład składając się na czterdzieści trzy przecinek dwadzieścia dwa miliarda dolarów, które Stany Zjednoczone Ameryki przekazały Ukrainie w dwa tysiące dwudziestego piątym roku roku. Zanim Trump ogłosił, zawieszenie wymagałoby tylko zero przecinek jeden pięć procent łącznego produkt krajowy brutto Unii Europejskiej. Reuters określa to jako błąd zaokrąglenia w polityce fiskalnej, jednak kwota ta przewyższa ukraińskie inwestycje w przemysł obronny. Jeśli Europa zobowiąże się do wysyłania gotówki zamiast broni, gdy wojna się przeciąga, Ukraina może teraz zainwestować fundusze w budowę specjalistycznych fabryk produkujących pociski.
To są duże wiadomości dla Ukrainy z dwóch powodów. Pierwszy to coś, o czym wspomnieliśmy wcześniej. Ukraina rozwija tak silny przemysł obronny, że wkrótce Europa może zacząć kupować od niej broń. Według The Economist z dziewiątego kwietnia Ukraina ma osiągnąć produkcję wartą trzydzieści pięć miliardów dolarów do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Możemy być świadkami nowego cyklu inwestycji, który przyczyni się do wzrostu militarnego Ukrainy. W miarę wzrostu produkcji broni na Ukrainie, kraje europejskie mogą ją nabywać, wpompowując miliardy dolarów do gospodarki wojennej pilnie potrzebującej gotówki. Ukraina może zainwestować część tych środków z powrotem w obronę, zwiększając możliwości produkcyjne i sprzedaż do Europy. Po zakończeniu wojny Ukraina zostanie z potężnym sektorem produkcji obronnej, który może stać się głównym dostawcą dla swoich sojuszników. Według Aleksandra Kamyszyna Ukraina będzie mogła eksportować broń, co może być kluczowe dla jej odbudowy po wojnie. Jednak to nie tylko fundusze mają wpływ na zwiększenie produkcji rakiet na Ukrainie. Rozwijający się przemysł obronny kraju może też być ważnym elementem negocjacji pokojowych. Obecnie ten czynnik jest niedoceniany według Atlantic Council, ale nie powinien być. Według Rady armia Ukrainy jest obecnie czterokrotnie większa od kolejnej co do wielkości armii w Europie. Ten kraj stał się również innowatorem w produkcji rakiet i dronów, prezentując się jako rosnąca potęga militarna. Ukraina nie jest bezbronna i nie zaakceptuje pokoju kwestionującego jej państwowość, twierdzi Atlantic Council. To zasługa rosnącego przemysłu obronnego. Zelenski nie musi poddawać się żądaniom Putina, ponieważ możliwości Ukrainy rosną w czasie, gdy Rosja przepala swoje zapasy wojskowe. Być może jest to najważniejszy wynik niewiarygodnych rzeczy, które Ukraina robi teraz z jej rozwojem rakiet i wojskowym. Cały ten wzrost pomaga mu bronić się przed Rosją. To może być klucz do osiągnięcia przez Ukrainę pożądanego typu pokoju w przyszłości. Ale co myślisz o tym, że przemysł obronny Ukrainy ma wzrosnąć pięciokrotnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Co oznacza to dla przyszłości wojny i jak Ukraina może wykorzystać ten wzrost na swoją korzyść w nadchodzących miesiącach? Podziel się przemyśleniami w komentarzach i subskrybuj Military Show po więcej aktualizacji i komentarzy o wojnie na Ukrainie. Teraz sprawdź, jak ta ukraińska broń domowej roboty mogłaby zakończyć wojnę, albo kliknij w to inne wideo.